Nazywam się Bubu-babu. Bubu-babu musi do łóżeczka. A nie, wcale nie! Ona kocha roślinki. A, Nie cierpię! Roślinka! Weź się ogarnij, Inka! Już jesteśmy. czu Przystanek muzeum! Swinka! jesteśmy w restauracji! Oto karty dań. Dzięki, tylko ostrzegam, że będziemy bardzo długo się namyślać. Nie będziecie. Nie mogę się zdecydować, skarbie. Wiesz, że kokosy mają w sobie wodę? Puszczaj go! Wyrabia! Moja restauracja! Blue! Chyba jednak pójdziemy sobie na frytki. Chodźmy moi mili. Frytki! Frytki! Pyszne fryteczki! O, dobry wieczór. Życzę eee! Pani sobie... Hej! Frytki! Oj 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 Okej, okej. Okay, okay. Droga pani, proszę nie trząść budką. Trzy razy frytki, proszę. Nie spieszy się nam. Pani koleżanka słania się na nogach. Nie, nic a, nie jest. A... Dobra, to cztery dolarus od państwa. A, Skarbie? Już wiem! Biegnij, spinko! Okej! Okay. Ej, stać! Płacić! Jeszcze nie koniec zabawy! Wspaniale, skarbie! <śmierdzi> policja! Czy to pan dzwonił na policję? Tak! Nie zapłaciła mi! Stać, policja! Stać w O, mufinko! Ty się naprawdę słaniasz? A -a -a. Stać! A -a -a.